Przytulisko w Krzykosach, biorąc pod uwagę warunki stworzone zwierzętom oraz ich resocjalizację, może stanowić wzór dla innych tego typu miejsc w Polsce. Wszystko to od wielu już lat dzieje się za sprawą człowieka o wyjątkowym sercu, pana Zbyszka Kowalewskiego, dla którego psy w tym miejscu stały się jego życiem.
W tej chwili pięćdziesiąt osiem psiaków mamy. W zeszłym roku mieliśmy pięćdziesiąt dwie adopcje, w tym roku mamy już dziewięć i pięć rezerwacji. No najważniejsze są psiaki, jak one się tu czują, jak asymilują się z psiakami, że one są szczęśliwe, że one chętnie do człowieka podchodzą. To są najważniejsze rzeczy. Ważne, żeby były zdrowe i bardzo o to dbamy. Półmiesięczna suńka, która w tym tygodniu przyjechała do nas prosto z lasu. To duży las taki Lipie Góry i była w lesie sama, bez rodzeństwa i bez mamy. Jest jeszcze przestraszona, przerażona. Była chudzieńka bardzo, apetyt jej dopisuje. Dobry humor wraca i jeszcze troszkę jej zaufa ludziom. Nasza główna rola to jest przygotowanie psiaków do adopcji. Obojętnie w jakim stanie, to każdego psiaka przyjmujemy. Tu mamy warunki stworzone już do opieki i pracy z sześćdziesięcioma psiakami. Są przygotowane miejsca w budynku. Jesteśmy w jednym z tych pomieszczeń. W zeszłym roku w grudniu założone zostało ogrzewanie do budynku i ono funkcjonuje. To jest mama, która przyjechała do nas z ośmioma szczeniaczkami. W pobliżu jest wiele jezior i nad jednym z tych jezior pod kempingiem oszczeniła się suńka, Fifi, i przyjechała z ośmioma szczeniaczkami. Dwa już są w adopcji, a sześć jeszcze czeka, dwa już mają rezerwację. Cały budynek jest przeznaczony do, do życia dla psiaków. Te psiaki, które już są przygotowane do adopcji, przechodzą automatycznie do mieszkania, bo w takich warunkach będą po adopcji mieszkały. Pieski przygotowane przez nas mogą żyć blisko człowieka, mogą żyć z innymi zwierzętami w mieszkaniu, w domu. By-, być może będziemy musieli opuścić to miejsce i zaczynać od nowa, kupić jakąś inną nieruchomość. W tej chwili oglądałem kilka nieruchomości. Nie są one nawet w jakimś dziesięciu do piętnastu procentach tak przygotowane jak tutaj warunki, bo tu jest już hektar ogrodzony, jest czterysta metrów budynku mieszkalnego, w którym już żyją psiaki, jest siedemset metrów gotowego magazynu w dobrym stanie, z dobrym dachem.
Wybiegi, na których będą mogły spędzać czas w czasie deszczy czy zawieruch, dużych mrozów. Mamy już osiem wybiegów zewnętrznych, które są przygotowane do, do życia w grupach psiaków. Jest już ponad dwadzieścia kojcy, które są dla nich przeznaczone. Jest część parkowa, która przeznaczona jest do spacerów dla psiaków i dla wolontariuszy, którzy przyjadą i chętnie spędzać czas z psiakami. No to wszystko może, może po prostu zniknąć. W ciągu ostatnich trzech lat sto dwadzieścia trzy psiaki znalazły domy. Wszystkie domy są monitorowane, sprawdzane. Kontakt stały jest z psiakami, które już są w adopcji. Podpisywane są umowy adopcyjne i w umowach adopcyjnych są zagwarantowane wszystkie rzeczy, które zapewniają bezpieczeństwo psiakom. To jest przede wszystkim istota naszego działania. Psy mają być gotowe do adopcji i dopasowane domy do charakterów piesków, oczekiwań opiekunów, którzy chcą adoptować. Ta ilość lat pracy powoduje, że ludzie sami zauważają, że to, co tu i teraz się dzieje, to jest rzetelna praca wykonana dla dobra tych psiaków. Jeżeli te psiaki są szczęśliwe, to widać, bo są e, kontakt stały. Tak, Elza, podoba ci się? Ty też będziesz miała niedługo domek. E, jeżeli ludzie widzą, że psy mają szczęśliwe domy, na naszym portalu, na naszym fanpage'u i na moim, mojej stronie na Facebooku są wciąż nowe informacje z domów adopcyjnych. Ze wszystkimi domami adopcyjnymi mamy kontakt.